Że...
Uszy ci odstają.
Gitara.
Myślisz, że to widać?
Może?
Jedziemy na zlot grabarzy w Jastrzębiej Górze. Godzina siódma dwadzieścia osiem. Jedziemy? Której godziny?
No.
Bo jeszcze pięć i pół przed nami.
Co? Jedziemy półtorej. Sześć godzin jazdy miało być.
A, sześć godzin, tak?
Tak.
Dlaczego ja mam... Boże, mi się mówiło, że siedem. No co ty chcesz? Polskie tory? Jeszcze zobaczysz, że siedem, bo będą nas przerzucać na inny.
Nie denerwuj mnie.
Jeszcze będą nas przerzucać przez e, nieelektryczny pociąg. Tak się zastanawiałem, czy my jedziemy jakimś parowozem, czy nie. Żartowałem.
I to nie ja.
Jak to nie? Pod wpływem tego, że stworzyłeś napięcie elektromagnetyczne, przyciągnąłeś kubeczki bez...
Gdzie tu widzisz elektromagnes?
No i jesteśmy we Władysławowie i pod namową pana Krzmara zapieprzamy osiem i pół kilometra z buta do Jastrzębiej Góry, gdzie potem będziemy musieli odbić drogę rybacką, a potem znowu do pensjonu we Wrzosową czternaście.
No kurde. Złota. We wrzosową.
Jest tu masa pokoi do wynajęcia i to się dziwię.
No trochę je.
Słońce piździ, pan Krzmar by się zabił o swoją...
Ja?
<laughs> A kto?
Ty!
Ja?
No ty!
Ja? No dobra, niech ci będzie.
Nie, no, no ja.
Ja.
Nie, no ja. O, przestaczał się normalnie.
Kurna, staliśmy e, między Puckiem a Władysławowem, tak? Tak. Ile? Gościu mówił, że to jest, nie wiem, z pół godziny jazdy.
Na Gdyni staliśmy.
Na Gdyni to mówił, że godzinę, to już sobie tak policzę, że pół godziny jechaliśmy do, do Pucka. Mniej więcej. To można powiedzieć, że drugie pół godziny jest do Władysławowa.
No.
I <laughs> już było widać peron. Już było widać pocztę.
On się wtaczał! On się wtaczał po prostu.
Pocztę. Ale nie dość, że się wtaczał, to jeszcze po sześciogodzinnym jeździe, którym jest, no niby średnia prędkość to było sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, sto trzydzieści. Ale czy ja wiem, czy to było, jak patrząc na licznik było sto czterdzieści cztery, nagle pięćdziesiąt pięć i sto czterdzieści cztery.
Albo sto czterdzieści cztery, osiemdziesiąt, sto czterdzieści osiem.
Albo coś takiego. No i jak, jak to się stało, że w ciągu sekundy przyspieszył o sześćdziesiąt kilometrów na godzinę? Przecież to Veyron nie ma takiego przyspieszenia.
Zwolnił.
Albo też przyspieszył, bo z osiemdziesięciu do stu czterdziestu ośmiu, prawda?
Zwolnił. Może biegi zmieniał.
<laughs> Biegi zmieniał na, jak to ten, na, e, kurde, gaz, hamulec, sprzęgło.
Tak.
Na sprzęgle. Tym byśmy byli szybciej.
Jej!
No dobra, może przesadziłem. Ale...
Nie.
<laughs> Nie? A to by jeszcze było jeszcze Intercity. A jeżeli mają wprowadzić te nowe koleje, które będą zasuwać dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to mam nadzieję, że będzie lepiej, chociaż na naszych torach robal mi łazi po ręku.
Na godzinę. Nie no. To go zjedz.
Patrz jaki ham. Patrz jaki, jaki zasraniec, no. Łazi mi po łapie i z...
Zjadł go!
Matko święta. Dotarliśmy, bo ile to? dziesięć kilometrów?
dziewięć na osiem dziewięćset.
dziesięć kilometrów w zaokrągleniu. Jesteśmy pod pensjonatem, odpoczywamy, czekamy na jakichś gości, którzy mają nas tutaj ogarnąć w tym pokoju czy coś. Że musiałeś mnie wyciągnąć na taką podróż.
<laughs> Ale powiedz, nie było fajnie.
No nie wiem, biorąc pod uwagę, że straciłem pół walizki.
Było zajebiście.
Gorąco, ile jest? Ze dwadzieścia pięć stopni. Pierwsze co zrobię, to się przebiorę, pójdę coś zjeść i nie wiem co dalej zrobię. Wrócę się i będę spał.
Chyba tak, chyba to jest dobry plan.
O Jezu.
Nie, na plażę idziemy dopiero jutro.
O tak, dobre słowa. Szczególnie, że jest tak gorąco. To po pierwsze. Po drugie, jesteśmy zmęczeni. Przez kogo?
Ja to moja szauma.
To nie on, tylko moja szauma. A jego szauma. Dojechaliśmy.
W końcu.
W zasadzie to doszliśmy. Siedzimy teraz z Mistralu, dostaliśmy pokoik z gadatliwym Piotrusiem. Tak?
Zobaczymy, ile wytrzymamy.
Zobaczymy ile wytrzymamy, biorąc pod uwagę, zobaczymy ile on wytrzyma, biorąc pod uwagę, że my gadamy tyle, ile on jeden sam.
Zakładając, że <laughs> mnie trudno wytrzymać.
Zakładam, że ciebie trudno przytrzymać, to już jest drugi argument, który przemawia za tym, że on nie wytrzyma. Widzieliśmy parę, parę koszulek, ale my śmiesznie tutaj widziałem trzy.
Ja widziałem też jednego gościa, jak wychodzi z pokoju, to miałem to sobie.
Trzy. Aha, no dobra. Pokoik taki jakiś zacny, z jakimiś łódeczkami na...
Jasne. Robalami na ścianie, będzie na kolację.
Z robalami na... Będzie na kolację? To po co ja pieniądze brałem na kolację, jak tu mamy... To jest człowieku full service.
Baba.
Człowieku, teraz idziemy całą grupą, całą chmarą na jakieś żarło, jakąś rybkę. Podobno tutaj jakaś restauracja jest na dole, chociaż ja nie zarejestrowałem. Może chodziło...
Zarejestrowałem jedną z rybami, drugą z rybą.
Gdzie?
Obydwie po tej samej stronie ulicy. Najpierw była z rybami, a potem była tak jak gdzie będziesz kurczak, z rożna, kebab i tak dalej.
Aha, no to pewnie gdzieś tam pójdziemy.
No.
Mam nadzieję, że pierwszy obiadek, tudzież już obiado, kolacja nad morzem będzie smakować, chociaż ostatnio jak tutaj byłem, to niektóre ryby były...
Mam nadzieję, że się nie spijesz.
Ha! Ha! Ha!
Z Warszawy. O kurde.
A co, źle?
No tak?
No dosyć.
You're my sweetheart number one. You're my light in the night, you're my Spanish desire. I can hide from your side, 'cause you can't take me high. I can whisper your name when I'm really on fire. Turn up the volume, my max. I won't let you relax. You're my light in the